Kanał, który dla Ciebie przygotowaliśmy, jest w całości poświęcony projektom Do It Yourself. Usiądź wygodniej, naciśnij subskrypcję, żeby nie przegapić żadnych treści, które tworzymy. Ja mam na imię Sławek i cieszę się, że jesteś tutaj ze mną, a teraz zapraszam na film. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy odcinek będzie taki nietypowy, bo kręcony dwa lata temu. Ale jak strasznie się cieszę, że w tym samym kierunku przez te dwa lata szliśmy i zbudowaliśmy bardzo dużo. Więc wrzucam Wam dzisiaj odcinek o czymś, co możecie sobie zrobić sami w domu, a mianowicie świecę na komary. Idealny moment teraz, nie wiem kiedy to będziecie oczywiście oglądać, ale idealny moment, słuchajcie, pozbierajcie jakieś osłonki z kwiatków, bez dziur oczywiście, pamiętajcie, jakieś stare wypalone świece, my Wam damy gotowe półprodukty do zrobienia tego, a teraz zapraszam Was na odcinek i tak naprawdę cieszę się, że udało mi się wygrzebać te materiały, a Wam życzę miłego oglądania. No to zaczynamy. Słuchajcie, pogoda sprzyja na grillowanie. Wymyśliłem, że zrobimy świecę, która będzie odstraszała komary. E, tak jak Wam wcześniej wspomniałem, przygotowałem dla Was produkty, z których będziecie mogli wykonać samodzielnie taką świecę. Wpadłem na pomysł, żeby zrobić to z takiej osłonki na kwiatki. Dosyć fajny, duży, duży pojemnik. E, tak naprawdę myślę, że mm, będzie tutaj gdzieś koło e, siedemset do ośmiuset mililitrów wosku, więc czas palenia no siedemdziesiąt godzin minimum. Zależy, jak będą wypalały się knoty, ale to też dla Was przetestujemy. Mam dla Was w zestawie przygotowany wosk, mam dla Was przygotowany gotowy olejek, knoty i tak naprawdę tyle. Pokażę Wam, jak to zrobić, jak samodzielnie wykonać taką świecę, więc zapraszam do oglądania. Słuchajcie, od czego zacząć? Musimy sprawdzić, jaka pojemność jest takiej osłonki. E, najprościej to wziąć sobie taką miarkę, nalewamy wodę z kranu do osłonki. Tyle, ile chcemy mieć wosku w e, takiej osłonce. O, myślę, że wystarczy. Przelewamy sobie do miarki. Trochę nam się rozlało. No i widzimy sześćset mililitrów, więc mniej więcej tyle później będziemy odmierzać wosku do zalania takiej osłonki. Ważna sprawa, którą ja wykonam tutaj, tak pomyślałem, czy to czasami od temperatury nie pęknie. Nie robiłem tego wcześniej, robię to z Wami pierwszy raz. Postanowiłem, że zagotuję wodę, poczekam, aż ona ostygnie do temperatury osiemdziesięciu stopni. Wleję ją tutaj i zobaczę, jak ta osłonka się będzie zachowywać. Także zobaczcie, jak działamy. No i słuchajcie, woda zagrzana, nalewamy ostrożnie, delikatnie. Uważajcie, bo jak miało pęknąć, żeby Was nie poparzyła. Ja to tak ekstremalnie trochę robię, ale Ja mam taki termometr kuchenny, który pokazuje idealnie temperaturę, więc możemy sprawdzić, co się tam dzieje. No i tak naprawdę, jakby coś się miało stać, to myślę, że już by pękła, więc możemy mieć spokojnie. Odczekajmy chwilę i możemy działać dalej. Co do topienia wosku, będziecie potrzebowali garnek. Ja tutaj użyję garnka do e, grzania mleka, który ma w sobie płaszcz wodny. Tutaj nalewacie wodę, tu wsypujecie wosk. Jeżeli nie macie takiego garnka, możecie wziąć dwa garnki, jeden większy, drugi mniejszy, tak żeby jeden wsadzić w drugi. Tutaj wlewacie sobie w koło wodę, ten wkładacie do środka i tutaj wsypujecie wosk. Nalewamy sobie wody do garnka. No i wstawiamy na płytę. No i nastawiamy garnek. Dajemy sobie temperaturę, żeby nam się woda szybko zagrzała. I tu już będziemy wsypywać wosk. Początkowo może być tak, że nie wejdzie Wam ten wosk cały do garnka, więc stopniowo jak się będzie topił, będziecie dosypywać. Także na razie wystarczy. A my idziemy przygotować osłonkę, żeby zalać później woskiem. Nasza osłonka przeszła test temperatury pięćdziesiąt siedem stopni. Nic jej się nie stało, także spokojnie myślę możemy wlać wosk. On i tak nie będzie miał więcej niż pięćdziesiąt pięć stopni, więc spokojnie. Zobaczcie, jak szybko się stopiło. Spokojnie możecie uzupełniać. O. O. Może wejdzie wszystko. Idealnie. No, test wyszedł pozytywnie. Wylewamy wodę. Osuszamy dobrze nasze naczynie. Tak jak myślałem, że się nic nie stanie. Dobra, fajnie jest suche. E, knoty są podklejone taśmą, tak żeby się trzymały. No i teraz przyklejamy je naszej osłonce. Przyklejcie tak, żeby nie było za blisko ścianek, żeby te ścianki się płomieniem nie nagrzewały. O, to zaraz sprawdzimy jak.
Trzymają się knoty. No i fajnie. Możecie sobie skrócić te knoty od razu nożyczkami. A zrobimy to później, nie brudzić. Ja robię na wysokość osłonki. O, super. No i tutaj wykorzystam jeszcze te małe pojemniki, bo tak jak Wam mówiłem, wosku jest troszkę więcej. A dam sobie dwa, żeby intensywniej pachniało i żeby lepiej się wypalała ta świeca, bo to bardzo istotne też przy świecach. Pamiętajcie, że świeca powinna się palić ty-, tak długo, około trzech godzin minimum, żeby wypaliła się cała warstwa wosku, e, taka górna tafla, bo jak będziecie gasić wcześniej, to po prostu zrobi Wam się krater, nie wypalicie w koło, e, całej powierzchni ten wosk. Tyle. No i przelewamy sobie do pojemniczka wosk nasz roztopiony. My tu będziemy mieć więcej, bo ja nasypałem troszeczkę więcej tego wosku. Tutaj sobie leję dziewięćset mililitrów. No i przechodzimy na drugą stronę. Taka istotna sprawa, żeby temperatura wosku miała w granicach pięćdziesięciu pięciu stopni przy dodawaniu olejku. To jest bardzo istotne, także sprawdźcie sobie termometrem te pięćdziesiąt pięć stopni. Możecie też sprawdzać takim termometrem, nie wiem, nawet dla dzieci, który pokaże Wam temperaturę. My tu mamy jeszcze dużo, więc czekamy, żeby troszeczkę ostygł i będziemy dodawać olejek. No, temperatura wosku pięćdziesiąt cztery stopnie, więc spokojnie możemy nalewać olejek. Olejek macie odmierzony, tak żeby było proporcjonalnie do świecy, do tej objętości wosku. Mamy litr. Mieszamy dokładnie i będziemy mogli zalewać świecę. No i zalewamy świecę. Jeszcze troszeczkę wosku.
O ile z knotami drewnianymi nie ma problemu, bo są sztywne, to knoty sznurkowe są takie, że jak nalejemy gorącego wosku, mogą się nam przechylać, więc proponuję wziąć jakieś patyczki do podtrzymania. Mogą być patyczki zwykłe od lodów. Zaraz Wam pokażę, jak to powyprowadzać. O, delikatnie poprzesuwać. O, uciekają. No z tym jest właśnie zabawa zawsze. Więc można mieć takie specjalne patyczki mm, z dziurkami, ale akurat tu w tym przypadku to nadmiar naszego wosku wykorzystaliśmy w stu procentach. I gotowe. Czekamy teraz, żeby to zastygło i tak naprawdę nasze świece są zrobione. Świece gotowe. Zostawiamy je teraz do wystygnięcia. Starajcie się, żeby stały w jednym miejscu, nie ruszajcie ich już po zalaniu. E, I co? I myślę, że będą idealne. Zapalimy sobie je wieczorem, zobaczymy, jak to fajnie wygląda. Polecam Wam bardzo serdecznie. E, naprawdę, jeżeli macie jakiekolwiek pytania do tych produktów, możecie śmiało do mnie pisać. Pamiętajcie, że robię to po to, żebyście tak naprawdę mogli sami coś wykonać, a jeżeli jest jakiś problem, ja Wam w tym pomogę. No i co zostało? Poobcinać knotki. Tak. O. I te drewniane tak pół centymetra nad woskiem. Cyk. Cyk. Ja używam do tego specjalnych obcinaczek, a wy możecie użyć zwykłych. Jak ten wosk macie taki brzydki, to wystarczy wziąć opalarkę i delikatnie podgrzać. On wam się ładnie wyłagodzi. Jest idealnie. Czekamy, żeby zastygło i świece gotowe. A tak testujemy dla Was świecę i już widzę, że to będzie rewelacja.